Stadiony kropka net prezentują Stadiony P K O B P Ekstraklasy sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci dwa tysiące dwudziesty czwarty. Cześć! Tym razem nie zabieramy Was zbyt daleko, bo zostajemy w poczciwej Ekstraklasie. Rywalizacja będzie mieć miejsce nie tylko na boisku, również na trybunach stadionów, gdzie występują poszczególne drużyny. Kto może pochwalić się najlepszą frekwencją z ubiegłego sezonu oraz czego oczekiwać w przyszłym? Zobaczcie wszystkie siedemnaście aren, gdzie w sezonie dwa tysiące dwudziestym trzecim dwa tysiące dwudziestym czwartym zobaczymy piłkarzy, półamatorów i wszystkich innych kopiących kawałek skóry. Areny uszeregowaliśmy według miejsc, jakie ich gospodarze zajmowali w lidze na koniec poprzedniego sezonu. A zaczniemy od obiektów beniaminków. Miejsce siedemnaste. Stadion Śląski. Pojemność pięćdziesiąt cztery tysiące trzysta siedemdziesiąt osiem. Ruch Chorzów. Wszystko w nim miało być i było wielkie. Plan stworzenia Śląskiego, choć wtedy jeszcze w innym kształcie i bez nazwy, powstał już w okresie międzywojnia, ale ideę skopiowania berlińskiego Olympiastadionu powstrzymał wybuch drugiej wojny światowej. Poprzedni sezon niebiescy kończyli na stadionie Piasta i tam również zaczną następny. W trakcie rundy jesiennej drużyna ma się jednak przenieść na legendarny Stadion Śląski. W minionym sezonie niebiescy rozegrali dziewięć spotkań na stadionie Ruchu, na którego trybuny przychodziło średnio dziewięć tysięcy trzysta kibiców, a na Gliwickiej Arenie pojawili się osiem razy, gdzie liczba fanów wynosiła średnio dziewięć tysięcy dziewięćset trzynaście. Miejsce szesnaste. Stadion Władysława Króla. Pojemność osiemnaście tysięcy dwadzieścia dziewięć. L K S Łódź. Podczas otwarcia obiektu na płycie boiska wystąpiła Margaret, a w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku oficjalnie nadano stadionowi imię Władysława Króla. Jako trener zdobył on z L K S-em Puchar Polski oraz Mistrzostwo Kraju. Król był wszechstronnie uzdolnionym sportowcem, bo grał też między innymi w hokeja na lodzie. Był w hokejowej kadrze Polski na zimowych Igrzyskach Olimpijskich tysiąc dziewięćset trzydzieści sześć i Mistrzostwach Świata tysiąc dziewięćset trzydzieści osiem. Za to klub w końcu wraca na salony, a piłkarska Polska wyczekuje słynnych derbów Łodzi. Na którym obiekcie bardziej dopiszą kibice? W ubiegłym sezonie pierwszej ligi na stadionie Władysława Króla zbierało się co domową kolejkę średnio dziewięć tysięcy pięćdziesięciu dziewięciu kibiców, czyli niemal idealnie połowa pojemności trybun.
Miejsce piętnaste. Tarczyński Arena. Pojemność czterdzieści dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt jeden. Śląsk Wrocław. Jest to wielki stadion, który biorąc pod uwagę jego rozmiar świeci pustkami. Budowa obiektu pochłonęła osiemset pięćdziesiąt siedem milionów złotych. Za tę cenę Wrocław otrzymał największy nowoczesny stadion w Europie z jednopoziomowymi trybunami. Wyjątkowa jest też fasada, bo obiekt otoczyła membrana z włókna szklanego pokrytego teflonem, największa w swoim rodzaju. Na stadionie są dwa telebimy o powierzchni prawie dziewięćdziesięciu metrów kwadratowych każdy, ale największym telebimem może być fasada, na której można z powodzeniem emitować statyczne i ruchome obrazy, nie wspominając o tradycyjnej wieczornej iluminacji. Na szczęście dla stadionowego prestiżu Ekstraklasy Śląsk znów cudem utrzymał się w lidze. Średnio trybuny Tarczyńskiej Areny są zapełnione na poziomie dwudziestu czterech i dwudziestu trzech setnych procent. Miejsce czternaste. Stadion Jagiellonii. Pojemność dwadzieścia dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt dwa. Jagiellonia Białystok. Po zakończeniu sezonu do Białegostoku wdarła się niepewność co do rozgrywania domowych spotkań przy Słonecznej, a mówiło się nawet o przenosinach do Warszawy czy Płocka. Koniec końców Jaga zostaje w domu. Cechą szczególną obiektu miało być połączenie estetyki z inżynierią. Dzięki biało-pomarańczowym odciągom dachu żelbetowa bryła nie wymagała specjalnej elewacji, a sama konstrukcja przyciąga wzrok. Budowa nieco się przeciągnęła, bo jedna firma upadła, a jeszcze inna nie potrafiła dotrzymać terminów. Mimo że klub napotkał na swojej drodze wiele przeszkód, to finalnie arena może się podobać. Na mecze Ekstraklasy w zeszłym sezonie przychodziło średnio ponad dziewięć tysięcy fanów, co dało czterdzieści procent zapełnienia trybun. Miejsce trzynaste. Suzuki Arena. Pojemność piętnaście tysięcy pięćset. Korona Kielce. Trwające niespełna dwa lata prace budowlane rozpoczęły się w listopadzie dwa tysiące czwartego. Już w kwietniu dwa tysiące szóstego roku na murawie rozegrał się pierwszy mecz pomiędzy Kielecką Koroną i Zagłębiem Lubin. Niedługo później stadion gościł pierwsze spotkanie na szczeblu międzynarodowym, kiedy to Korona pokonała Borussię Dortmund cztery do jednego. W momencie otwarcia był to zdecydowanie najnowocześniejszy stadion w Polsce. Na trybuny Suzuki Areny przychodziło na mecze Ekstraklasy w zeszłym sezonie średnio ponad dziesięć tysięcy ludzi, co daje niecałe sześćdziesiąt pięć procent zapełnienia jego trybun.
Miejsce dwunaste. Stadion Widzewa. Pojemność osiemnaście tysięcy osiemnaście. Widzew Łódź. Propozycje budowy areny od podstaw w innym miejscu niż stał stary obiekt pojawiły się w latach czterdziestych i siedemdziesiątych dwudziestego wieku, potem na przełomie lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Pomimo niskiego budżetu kilka lat temu powstał stadion o ciekawym wyglądzie i w pełni funkcjonalny, zgodny z trzecią kategorią UEFA i opcją jej podniesienia w przyszłości. Obiekt charakteryzują z pewnością żywe i wypełnione po brzegi trybuny, na których atmosfera przypomina nieco tę z Premier League. Średnio na widowni w sercu Łodzi zasiadało w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim dwudziestym trzecim siedemnaście tysięcy dziewięćdziesięciu trzech fanów, czyli stadion był zapełniony aż w dziewięćdziesięciu czterech i osiemdziesięciu siedmiu setnych procent. Pod tym względem lepiej wypada tylko Raków, lecz nie za sprawą wielkiej bazy kibiców, a jakby to powiedzieć, niedużych możliwości. Miejsce jedenaste. Stadion Stali Mielec. Pojemność siedem tysięcy. Stal Mielec. Już w dwa tysiące siódmym roku zapadła decyzja, że nie ma sensu ratować doraźnie starzejącego się i zbyt dużego w stosunku do potrzeb Mielca starego stadionu Stali. Prace wyceniane pierwotnie na trzydzieści sześć i pół miliona złotych miały się zakończyć w pierwszych tygodniach dwa tysiące trzynastego roku. Jednak doszło do znacznego opóźnienia. Obiekt wydaje się być finalnie idealnie skrojony do potrzeb klubu. W minionym sezonie siedemdziesiąt dwa i siedemnaście setnych procent pojemności trybun było zapełnionych, co oznacza średnio pięć tysięcy pięćdziesięciu dwóch obecnych kibiców na mecz. Miejsce dziesiąte. Stadion Radomiaka. Pojemność dziewięć tysięcy. Radomiak Radom. Budowa od początku napotykała na problemy. Dopiero we wrześniu dwa tysiące szesnastego roku zaprezentowano koncepcję, a w kwietniu dwa tysiące siedemnastego wydano pozwolenie na budowę. Powstawanie areny dla drużyny z województwa mazowieckiego trwa i trwa, a z przyzwyczajenia można powiedzieć, że końca nie widać. Tak jednak nie jest. W najbliższym sezonie drużyna ma przenieść się z powrotem na własny stadion, a dostępna na mecze ligowe dokładna liczba krzesełek nie jest jeszcze znana. W ubiegłym sezonie zespół rozgrywał swoje domowe mecze na stadionie Broni Radom, na które przychodziło średnio trzy tysiące czterystu siedmiu kibiców. Miejsce dziewiąte. Stadion Zagłębia. Pojemność szesnaście tysięcy osiemdziesiąt sześć. Zagłębie Lubin.
Jeden z najbardziej nijakich stadionów w Ekstraklasie. Brak elewacji i zastępujące ją banery nie wyglądają dobrze. Niewiele lepiej wygląda też wnętrze. Budowa nowych trybun ruszyła na przełomie dwa tysiące siódmego i dwa tysiące ósmego roku, jeszcze w trakcie usuwania starych, a ich szybki montaż sprawił, że trzy pierwsze trybuny były gotowe już pod koniec dwa tysiące ósmego roku, a ostatnia w połowie dwa tysiące dziesiątego. Średnio zasiadało na nich marne, biorąc pod uwagę pojemność stadionu pięć tysięcy osiemset dwunastu kibiców. Jesteśmy w połowie stawki. Jest to więc odpowiedni moment na kliknięcie subskrypcji oraz polajkowanie tego materiału, jeśli przypadł Wam do gustu. A my idziemy za ciosem. Miejsce ósme. Stadion Dyskoboli. Pojemność pięć tysięcy trzysta osiemdziesiąt trzy. Warta Poznań. To kolejny stadion, który pełni rolę tymczasowego dla jednego z klubów Ekstraklasy, Warty Poznań. Kibice zielonych, którzy chcą zobaczyć swoją drużynę w akcji, muszą zdecydować się na ponad pięćdziesięciokilometrową podróż z Poznania. Popularny ogródek Warty jest niestety niewystarczający na potrzeby Ekstraklasy, a wokół stadionowej przyszłości klubu z Poznania zaistniała kwestia sporna. Niezależnie od tego, jak zakończy się wojenka o stadion, w najbliższym czasie Warta będzie zmuszona grać u siebie, ale na wyjeździe. Rekordowa liczba kibiców na obiekcie Dyskoboli w ubiegłym sezonie wyniosła cztery tysiące dwieście czterdzieści osiem, a podczas jednego meczu jako gospodarze na stadionie Poznań na jego trybunach usiadło osiemnaście tysięcy siedmiuset pięćdziesięciu pięciu fanów. Miejsce siódme. Stadion Józefa Piłsudskiego. Pojemność piętnaście tysięcy szesnaście. Cracovia i Puszcza Niepołomice. Pierwszy stadion Cracovii stanął w tym miejscu w tysiąc dziewięćset dwunastym roku, co czyni lokalizację na południu Błoń najstarszym używanym wciąż stadionem w Polsce. Trybuny z około piętnastoma tysiącami miejsc siedzących nie pozwalają stadionowi zbliżyć się do widowni z najlepszych lat, gdy stary stadion gromadził ponad trzydzieści tysięcy. Jednak nowy rozmiar jest dostosowany do zapotrzebowania. Architekci zaproponowali trybuny rosnące stopniowo, najniższe przy granicy z Błoniami. Stadion musiał być niski, by nie psuć panoramy Zamku Królewskiego na Wawelu i nie zakłócać swą formą właśnie otoczenia Błoń. Oglądających na żywo maszynę Jacka Zielińskiego było średnio w zeszłym sezonie osiem tysięcy czterysta trzydzieści siedem, a najwięcej przyszło na trzecią kolejkę trzynaście tysięcy sto dwadzieścia osiem kibiców. Na obiekcie Cracovii swoje domowe mecze będzie rozgrywała również Puszcza, ale ekipa spod Krakowa ma w planach wrócić na swój stadion tak szybko, jak to możliwe. W ubiegłym sezonie na najmniejszy obiekt drugiego szczebla rozgrywkowego przychodziło średnio tysiąc dwieście siedem kibiców.
Miejsce szóste. Arena Zabrze. Pojemność dwadzieścia cztery tysiące pięćset sześćdziesiąt trzy. Górnik Zabrze. Potrzeba całkowitej przebudowy stadionu w Zabrzu była jasna od początku dwudziestego pierwszego wieku. Stara konstrukcja sięgała wczesnych lat trzydziestych poprzedniego stulecia, a Górnik przyciągał jedne z najwyższych widowni w Polsce. Tak jest również teraz, szczególnie kiedy do klubu wrócił poczciwy Jan Urban i osiąga dobre wyniki. Mimo że na razie stadion przypomina szufelkę, w końcu wiemy, kto go dokończy oraz kiedy. Zakończenie drugiego etapu rozbudowy obiektu Górnika przewidziane jest na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. W minionym sezonie Arena Zabrze zanotowała piątą najwyższą średnią frekwencję w lidze. W sumie liczba widzów na przestrzeni wszystkich domowych kolejek wyniosła dwieście czterdzieści osiem tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Miejsce piąte. Stadion Piasta. Pojemność dziewięć tysięcy dziewięćset trzynaście. Piast Gliwice. Wyjątkowo prosta konstrukcja z prefabrykatów zaczęła rosnąć we wrześniu dwa tysiące dziesiątego roku i cały stadion był gotowy już w lipcu dwa tysiące jedenastego. Trybuny można w razie potrzeby zwiększyć do piętnastu tysięcy, ale jak na razie takiej potrzeby nie ma, bo na Piasta przychodzi ponad dwa razy mniej widzów niż na Ruch Chorzów, który rozegrał w Gliwicach kilka meczów. Rekord frekwencji padł w dwa tysiące jedenastym roku podczas meczu z Lechem Poznań. Na trybuny przybyło dziewięć tysięcy dziewięćset trzynastu widzów. W sezonie dwa tysiące dwudziestego drugiego dwudziestego trzeciego tylko czterdzieści dwa i sześć setnych procent trybun było zajętych przez fanów podczas meczów niebiesko-czerwonych. Miejsce czwarte. Stadion Floriana Krygiera. Pojemność dwadzieścia jeden tysięcy sto sześćdziesiąt trzy. Pogoń Szczecin. Nowy dom Pogoni znajduje się na osiedlu Pogodno, niecałe trzy kilometry od centrum miasta. Obiekt powstał w miejscu starego stadionu, który istniał w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia pięć do dwa tysiące dziewiętnaście. Zwarta, jednopoziomowa widownia dla dwudziestu jeden tysięcy stu sześćdziesięciu trzech widzów została zamknięta w prostokątnej bryle otoczonej nowoczesną fasadą z czarnej ciągnionej siatki. Ekipa najlepszego piłkarza Ekstraklasy ubiegłego sezonu zakończyła rozgrywki na czwartym miejscu, dzięki czemu na stadion portowców będzie można przyjść nie tylko na Ekstraklasę. Średnia frekwencja na trybunach w zeszłym sezonie wyniosła zadowalające piętnaście tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt siedem fanów, co daje zapełnienie obiektu na poziomie osiemdziesięciu czterech i trzydziestu ośmiu setnych procent.
Miejsce trzecie. Stadion Poznań. Pojemność czterdzieści dwa tysiące osiemset trzydzieści siedem. Lech Poznań. Modernizacja dawnego stadionu zaczęła się w dwa tysiące trzecim roku od budowy nowej czwartej trybuny, która zamykała podkowę z nasypów ziemnych. Wstępnie miała być tylko ostatnią trybuną stadionu, a stała się pierwszą tego nowego. Ogromny dach unoszą kratownice oparte w narożnikach obiektu. Łączna waga czterech głównych elementów i mniejszych wspierających to aż siedem tysięcy ton. Obiekt doświadczył wiele pięknych momentów Lecha w europejskich pucharach na przestrzeni lat, w tym bardzo udaną kampanię Ligi Konferencji w ubiegłym sezonie. Na co dzień w Ekstraklasie zapełniona jest niecała połowa krzesełek na trybunach, co daje średnio dwadzieścia tysięcy siedmiuset trzydziestu sześciu kibiców na mecz. Miejsce drugie. Stadion Wojska Polskiego. Pojemność trzydzieści jeden tysięcy sto trzy. Legia Warszawa. Stadion Wojska Polskiego w Warszawie oczekiwał na gruntowną przebudowę od lat dziewięćdziesiątych, ale ta stała się możliwa dopiero po przekazaniu obiektu przez armię władzom miasta w dwa tysiące drugim roku. Choć klub dokonał symbolicznego otwarcia nowej areny, mając tylko trzy trybuny, mecz z Arsenalem w sierpniu dwa tysiące dziesiątego roku, formalnie budowa zakończyła się wraz z dopuszczeniem nowej trybuny głównej do użytkowania w maju roku dwa tysiące jedenastego. Obecnie arena Legionistów znana jest przede wszystkim z robiących ogromne wrażenie opraw. Biało-zieloni ukończyli miniony sezon Ekstraklasy na drugim miejscu, ale zdobyli za to Puchar Polski. Stołeczny klub może się również pochwalić frekwencją. Średnio na Legię przychodzi najwięcej kibiców, biorąc pod uwagę wszystkie stadiony Ekstraklasy – dwadzieścia jeden tysięcy dwieście trzydzieści. Miejsce pierwsze. Stadion Rakowa. Pojemność pięć tysięcy pięćset. Raków Częstochowa. Obiekt zastąpił stary stadion, który stał w tym samym miejscu od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku i na przestrzeni lat był poddawany doraźnym modernizacjom. Decyzja o gruntownej przebudowie zbiegła się z awansem piłkarzy do Ekstraklasy w sezonie dwa tysiące osiemnaście dziewiętnaście, a stadion otrzymał cztery jednopoziomowe trybuny o konstrukcji modułowej, które nie są ze sobą połączone. Teraz po sukcesach w Pucharze Polski oraz wygraniu ligi stadion jest znów zbyt mały dla prężnie rozwijającego się klubu. W tej sprawie poczyniono już pewne kroki, a obiekt mistrzów Polski odwiedził nawet sam premier Morawiecki, obiecując wsparcie rządowe, czym rozpętał niemałą burzę w światku polskiej piłki. Na trybunach tak zwanego, nieco złośliwie, kurnika zasiadało w ubiegłym sezonie średnio pięć tysięcy dwieście czterdzieści dziewięć kibiców na mecz.
I to już koniec naszej krajowej przygody. Dajcie znać w komentarzu, który stadion jest waszym ulubionym oraz na której z tych aren będzie świętowane mistrzostwo na koniec nadchodzącego sezonu. Na razie!